Monster Energy Supercross sześć to najnowsza gra włoskiego studia Milestone na oficjalnej licencji S X. Zawiera pełny sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, w którym znajdziemy aż osiemdziesięciu zawodników, dwadzieścia dziewięć różnych zespołów korzystających z najbardziej znanych marek motocykli oraz siedemnaście torów do supercrossu. Gra ukazała się na konsolach nowej generacji, czyli PlayStation pięć, Xbox Series X S, na P C, na platformie Steam, ale także na konsolach starej generacji, czyli PlayStation cztery i Xbox One. Przekonajmy się zatem, czy szóstka zrobiła krok naprzód względem poprzednich części. Monster Energy Supercross sześć zawiera aż osiem trybów rozgrywki. Są nimi kariera, mistrzostwa, single event, multiplayer, time attack, rhythm attack, Supercross Park oraz Supercross Academy. Zacznijmy więc od trybu, z którego skorzysta większość z Was, czyli od kariery. Tutaj standardowo tworzymy swojego zawodnika. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to dokładnie te same twarze zawodników do wyboru, co w MotoGP dwadzieścia dwa i Superbike dwadzieścia dwa, czyli teoretycznie Milestone poszło na łatwiznę, robiąc kopiuj wklej. Na osłodę dorzucili do tego możliwość zmiany koloru włosów, oczu, a nawet dorobienie sobie brody, co w moim przypadku jest na plus. Po pierwszym niepokoju, że będzie to po prostu aktualizacja sezonu dla poprzedniej części, Włosi mnie bardzo zaskoczyli i później jest już tylko lepiej. Gdy mamy już swojego zawodnika, bierzemy udział w trzech zawodach, aby wstępnie zaprezentować swoje umiejętności, a po ich zakończeniu podpisujemy już kontrakt na pełny sezon z jednym z zespołów i dajemy z siebie wszystko. Najpierw zaczynamy od dwieście pięćdziesiątych w grupie East lub West, a później awansujemy do kategorii czterysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Motocykle, jakimi zmierzymy się w karierze, to Yamaha, Honda, Suzuki, Kawasaki, K T M, GasGas oraz Husqvarna. Tryb kariery jest bardzo ciekawy. Tutaj nie tylko bierzemy udział w kolejnych zawodach, ale także trenujemy na specjalnie przygotowanym otwartym terenie, dbamy o formę i rozwijamy naszego zawodnika. Zbieramy doświadczenie i zdobywamy specjalne punkty, które później rozdzielamy w przygotowanym do tego drzewku, poprawiając możliwości naszego zawodnika. Jako że supercross jest sportem kontuzjogennym, na uwagę zasługuje fakt, że twórcy uwzględnili ten problem i nasz zawodnik może zrobić sobie krzywdę. Ale to nie odbywa się tylko na zasadzie komunikatu „Twój zawodnik jest kontuzjowany", po czym opuszczamy jakiś wyścig. Gra uwzględnia wiele części ciała, przez co możemy mieć na przykład problem tylko z mięśniem lewego uda. Świetna sprawa, która znacznie zwiększa imersję. Kolejnym faktem, który zasługuje na wyróżnienie, jest to, że naszym opiekunem i osobistym trenerem jest legenda supercrossu Jeremy McGrath, siedmiokrotny mistrz S X z siedemdziesięcioma dwoma wygranymi wyścigami na koncie. Kolejnym trybem rozgrywki są mistrzostwa. Tutaj nie mamy otoczki kariery i wszystkich ciekawych dodatków urozmaicających rozgrywkę, tylko wybieramy sprzęt, zawodnika i walczymy o kolejne punkty do klasyfikacji, po prostu ciesząc się kolejnymi wyścigami.
Single Event to pojedyncza runda dla osób, które chcą się na szybko zabawić. Standardowo w grze znajduje się multiplayer, w którym rozegramy wyścig online maksymalnie do dwunastu graczy. Tutaj zaznaczę, że istnieje funkcja crossplay, więc możemy zagrać ze znajomym posiadającym na przykład konsolę innego producenta. Jest także split screen dla dwóch graczy, czyli porozpychamy się łokciami nie tylko wirtualnie, ale także na kanapie ze znajomymi. Do tego wszystkiego dochodzi Time Attack, gdzie walczymy o lepsze czasy, Supercross Park, gdzie jeździmy sobie dla zabawy po otwartym, zróżnicowanym terenie, a w którym, pochwalę się, pierwszy raz w grze z tej serii udało mi się zrobić backflipa, a także Supercross Academy, który jest rozbudowanym samouczkiem. Nowością i jednocześnie bardzo fajnym trybem jest Rhythm Attack, gdzie stajemy do walki jeden na jeden i staramy się wygrać pojedynek, w którym jedziemy tylko prosto, ale za to musimy umiejętnie pokonywać kolejne pagórki. Tutaj nie przejdzie zwyczajne odkręcenie gazu na maksa. Przejdźmy nareszcie do tego, co najważniejsze, czyli jak jeździ się w najnowszym Monster Energy Supercross sześć. Tutaj jestem niesamowicie pozytywnie zaskoczony. Przyznam szczerze, że między częścią od pierwszej do piątej różnice w prowadzeniu motocykli były raczej marginalne i bardzo narzekałem na zbyt dużą sztywność prowadzenia, brak odpowiedniej reakcji na miękkie podłoże, słabą pracę zawieszenia i na zerową aktywność zawodnika na to, co dzieje się na torze. Milestone w końcu wzięło temat na poważnie i zrobiło model jazdy, który ma coś wspólnego z jazdą motocyklem crossowym i oczywiście który daje mnóstwo przyjemności. Przede wszystkim poczułem, że motocykle mają swoją wagę, że nie kierujemy kartonowym pojazdem, tylko sprzętem z faktyczną masą. Świetne odczucie. Praca zawieszenia to pięć leveli wyżej niż w poprzedniej części. Świetna reakcja na nierówności i na upadki z dużych wysokości. Kiedy wpadamy na szybki nawrót, ostro skręcamy i nagle gwałtownie odkręcamy manetkę gazu, to mam wrażenie, że motocykl, zbierając się w tym piachu lub błocie, zatapia to koło, że musi złapać tą przyczepność. Genialne. Sam zawodnik w końcu zaczął reagować na to, co się dzieje. Jest bardziej plastyczny na motocyklu, potrafi mu spaść noga z podnóżka lub dwie, musi się podeprzeć w podbramkowych sytuacjach, aby uratować się przed upadkiem. Góra też lepiej pracuje i widać, że te wszystkie wyboje mają już na niego jakiś wpływ. Zbierając to wszystko razem, otrzymaliśmy w końcu model jazdy godny serii Supercross. Złapałem się na tym, że jak zwykle po recenzji odstawiałem poprzednie części, tak tutaj mam ochotę ponownie włączyć grę i trochę pojeździć. Wielki plus dla Włochów, bowiem tym razem odwalili tu kawał świetnej roboty. Mógłbym mieć jedynie problem z widokiem z kasku zawodnika. Uważam, że jest mało atrakcyjny i kompletnie nie daje odczuć tak szalonej jazdy. Głowa jest sztywno osadzona i kompletnie nie reaguje na wszystkie wyboje i szalone akcje, dlatego zdecydowanie zachęcam do grania z widokiem zza pleców. Mam jednak zastrzeżenia co do sztucznej inteligencji przeciwników. A I jest tutaj bardzo nierówny i wydaje mi się, że to ogromna bolączka tytułów włoskiego studia. Chyba całkiem nieźle poradzili sobie z tematem w Ride cztery, MotoGP dwadzieścia dwa i najnowszym Superbike dwadzieścia dwa, ale tutaj jest po prostu źle. Nie grałem zbyt często w serię Supercross, o czym wspomniałem wcześniej, ale ustawiając A I na najtrudniejszy poziom, a samemu sobie włączywszy najwyższy poziom symulacji, byłem w stanie wygrać swój pierwszy wyścig z przewagą ponad piętnastu sekund.
W kolejnym zdublowałem ponad siedemdziesiąt procent stawki i nie dowierzałem, jak może być tak łatwo. Wydawało mi się, że w karierze jest lepiej. Nasz zawodnik na początku swej drogi nie ma jeszcze rozwiniętych umiejętności i gdy jechałem w pierwszych kwalifikacjach, to byłem ostatni, tracąc ponad cztery sekundy do przedostatniego zawodnika. Pomyślałem, no nareszcie, jesteśmy jeszcze słabi, więc będzie trudne wyzwanie. Czar prysł, gdy włączyłem wyścig i po pierwszym okrążeniu miałem już ponad dwie sekundy przewagi, a całość wygrałem z ponad dwudziestosekundową przewagą nad drugim zawodnikiem. Straszna dysproporcja. Plus jest taki, że zanim wyprzedzimy rywali, to ci wykazują jakąś wolę walki i potrafią się rozpychać. Technicznie i graficznie jest oczywiście przyzwoicie, motocykle i trasy prezentują się świetnie. Bardzo spodobała mi się dbałość o detale, jak na przykład piach lecący spod kół albo powiewająca koszula zawodnika. Grafika po prostu cieszy oko i jest na dobrym poziomie, jak przystało na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zdarzyły mi się drobne błędy, jak na przykład nienaturalnie zatopione koło w ziemi, ale w ogóle nie przeszkadzało mi to w rozgrywce i działo się to bardzo, bardzo rzadko. Niestety czasem wariuje autopilot przed rozpoczęciem kwalifikacji, który podobnie jak w MotoGP dwadzieścia dwa potrafi doprowadzić do naszego upadku. Powiedziałbym, że to raczej zabawne niż przeszkadzające. Nie dzieje się to zbyt często, więc można to przeboleć. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony i choć oczywiście Monster Energy Supercross sześć otrzymałem do recenzji od polskiego wydawcy Plaion, to w żadnym wypadku nikt nie sugerował mi zachwalania tytułu. Przykładem jest powrót Superbike dwadzieścia dwa po latach, gdzie nie byłem specjalnie zadowolony. Dzieje się tak, ponieważ studio Milestone naprawdę przyłożyło się do tej produkcji i jeśli miałbym polecić jakąś część tej serii, to zdecydowanie właśnie tą, czyli szóstkę. Osobiście dopiero teraz poczułem frajdę z jazdy w Supercross, a głównie za sprawą tego, jak motocykl reaguje na piaszczystej nawierzchni. Brawo! Widać, że studio od dwóch lat wskakuje na wyższy poziom, dostarczając nam coraz bardziej realistyczne gry, więc nie pozostaje nam nic innego jak korzystać i zwyczajnie cieszyć się świetną zabawą. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na wirtualnych pagórkach.
And the last.